Szanowni Państwo, odbywa się ceremonia przekazania sztandaru, w której generał dywizji Marek Tomaszycki w sposób symboliczny przekazuje sztandar dla obejmującego dowodzenie dwunastą Dywizją Zmechanizowaną generała brygady Ireneusza Bartniaka.
Brygady Bartniak melduje objęcie obowiązków dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej. Czołem, panie ministrze. Czołem, panie ministrze. Żołnierze, z ogromną satysfakcją i zobowiązaniem przyjmuję stanowisko dowódcy dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej. Wierzę, że wybranie na mojej osoby na to stanowisko jest efektem i wynikiem moich nabytych kwalifikacji, doświadczenia dowództwo-sztabowego, szkoleniowego, a nade wszystko efektu na dotychczas zajmowanym stanowisku służbowym. Panie ministrze, panowie generałowie, żołnierze, w działalności służbowej stawiam na profesjonalizm, terminowość i lo- lojalność wobec przełożonych, a nade wszystko wobec swoich podwładnych. W szczególności będę dążył do dostosowania zakresu szkolenia specjalistycznego do zagrożeń i wyzwań współczesnego pola walki. Dostrzegam również potrzebę ciągłego weryfikowania wymogów wobec stanów osobowych przygotowanych do misji zagranicznych, a w szczególności to, co jest przed nami, misji afgańskiej. Zarówno pod względem psychofizycznym, specjalistycznym, jak i taktycznym. Panie ministrze, melduję, że zrobię wszystko i dołożę wszelkich starań, aby nie zawieść oczekiwań, a posiadaną wiedzę, doświadczenie, nabyte umiejętności, zarówno w kraju, jak i poza granicami, wykorzystam na tak zaszczytnym stanowisku, stanowisku jakim jest dowodzenie dywizją. Liczę na zrozumienie i aprobatę moich rozwiązań.